Dużym zainteresowaniem cieszył się sobotni festyn Noc Kupały, zorganizowany w podsuwalskim Sobolewie.
Dramba. Basia, poczekaj, bo macha, Ala, poczekaj.
Poza integracyjnym charakterem wydarzenia zorganizowanego przez gminę Suwałki, podczas tej imprezy można było dowiedzieć się niemało o ludowych tradycjach związanych z nocą przesilenia letniego, o mocy ziół, o lokalnej kuchni.
To są cudne dziewczyny, które przeprowadziły fajne zajęcia, warsztaty. Basia Dramba widziałam. Czekam i czekam, bo tutaj
Nie zabrakło także muzyki, tej ludowej i współczesnej. Podczas spotkania, jak się okazało, nie tylko lokalnej społeczności, zaprezentowały swe kulinarne dzieła dwa koła gospodyń wiejskich. Tłumnie oblegane było stoisko, na którym można było pod kierunkiem instruktorek nauczyć się zaplatania świętojańskich wianków, wyrobu drobnej biżuterii. Były też atrakcje dla dzieci. Kulminacyjnym punktem wieczoru był konkurs na najpiękniejszy wianek, po którym kwietne dzieła, nie tylko te konkursowe, popłynęły wraz z nurtem Czarnej Hańczy. Relacje z wydarzenia pokażemy niebawem na naszej antenie.